Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku The Sims cztery jest jakaś aktualizacja i nie wiem, tak to inaczej wygląda. Już dawno nie grałam. Ze mną jest DawidAvi i będzie komentował <laughs> moją grę.
Eee, witajcie. Będę uważnie obserwował, jak Paulina zajmuje się swoimi simami.
Mhm.
I czy dobrze ich karmi, czy ich na pewno nie głodzi.
Ostatni raz to było to z bliźniakami, że już dorastają trochę bardziej i taki trochę remont, ale już dawno mnie nie było w Simsach i nie wiem, jak oni sobie tam radzą, więc zaraz zobaczymy.
Pewnie, pewnie wszyscy nie żyją.
<laughs> Nie no.
Zagłodziła ich.
Nie no, żyją, chociaż była taka akcja, że przez przypadek ten syn wszedł do wody, bo miał naprawiać, jakby miał naprawiać tą mm, zmywarkę.
Ktoś pożar? To umarł?
No i umarł. Ale ja to zrobiłam, że się nie zapisało i wtedy żyje. I już mi nie, już mu nie dawałam tej roboty następnym razem.
Ja nie mogę. Zabiła, zabiła syna.
On sam się zabił, on podszedł sobie to naprawić, stanął w wodzie i bawił się kablami.
A!
No, bardzo mądry. On kurde, on w ogóle cały czas wywołuje pożar i w ogóle wywalony we wszystko. Okej, ogólnie tutaj mamy te dwa bobasy. Na razie są one w tym pokoju, ale niedługo trzeba będzie zrobić...
Świeże mięso!
Co? Niedługo trzeba będzie im zrobić pokój kolejny tym dwóm. To będzie idealne miejsce tutaj.
Ale ten dom jest kurde wielki, yo. Nie pamiętam, co budowaliśmy.
No masz trzy piętra.
Ja to było...
I tutaj basenik.
Czajcie, że to było dwa lata temu? To jest niewiarygodne.
No, dwa lata temu zaczęłam tą grę w Simsy i do tej pory taka...
Stój, Paulina, czekaj!
Hmm.
Zanim zaczniemy odcinek, to może pierw was zaprosimy do pozostawienia jakiejś oceny bądź subskrypcji, no i komentarza, co myślicie, nie wiem, o Simsach, czy lubicie w to grać i jak wam ta gra wychodzi. Jak i również zapraszamy was na serwer Discord, jak i również może na mój kanał, nie wiem, Paulina to raczej Paulina.
No, <laughs> zapraszamy na kanał Aviego, zapraszamy na nasz Discord, na jego TikToka.
Tak.
Mm.
Wszystko jest w opisie filmu. Idźcie w opis filmu, zobaczcie, co tam jest.
Tak, dokładnie. Ja za bardzo nie wiem, co teraz robić, bo już dawno nie byłam tutaj. Ja może dam, żeby sobie spała, bo jest strasznie zmęczona, ale oczywiście spać nie potrafi.
Faktycznie masz puste pomieszczenie, jak nie wiem.
Nie, nie są puste, tylko tutaj jest na razie zamknięty teren jakby.
Pół miliona prawie masz, kobieto.
Widzisz? No. I to, i to wiesz, od zera nic nie tam.
A my od zera zaczynaliśmy. I to zare, zero, zero komend na wzór Motherlode, nic takich rzeczy.
Czemu ty beczysz, drugi dzieciaku?
Ty wiesz, że ja nigdy nie grałem w Simsów, Simsy bez cheatów? To jest pierwszy raz, kiedy gram z tobą bez cheatów, nie? Ta seria właśnie.
No to niezły jesteś.
Ale znałem zawsze sposób na, na zbieranie grzybolów i takie inne takie rudy, minerały, żeby sobie farmić mamony. Albo wiadomo, krasnal w piwnicy, nie? Każdy grał na Motherlode.
No ja nie. Głupie dziecko.
Nie? Nie znałeś takich komend?
Przestań płak... Przestań płakać! E, czekaj. Mm.
Powiedz mu, przestań płakać, to nie będzie płakał.
Dobra, weź kąpiel może.
Przestań płakać, ty nie masz emocji!
<laughs> Dawid, proszę cię.
<laughs>
On już chodzi do pracy, co nie? Co on ma za pracę? Nie, uczeń jeszcze. A on zrobi pracę domową?
Ta, on. Lepiej zapytaj, czy mama zrobiła pracę domową za niego. Te memy, wiesz, że jak robisz zadanie, jak robisz zadanie domowe z dziadkiem, to dziadek robi zadanie domowe.
Mm. On śpi! Nie śpi. A gdzie jest dzieciak? Czemu on jest łysy? <laughs> Czemu on jest łysy?
Zgolił się na łyso.
<laughs> Ej, co się stało w ogóle?
No uznał, że chce wyglądać jak The Rock.
Ej, nie, no serio.
Spodobało mu się W W E.
Nie wiem, może się coś nie wczytało.
Naglądał się filmów erotycznych. Nie, żartuję oczywiście.
Ej, nie, to jest duży pandek. A to kto to jest? To jest córka. Czemu jej się włosy nie wczytały? Ona jest łysa!
Masz córkę, która ustała, może po prostu jeszcze nie... Ile ona ma lat?
Nie, ona nie jest łysa. Bo przed chwilą szła i nie była łysa. Może jak wstanie, to nie będzie. Nie no, co jej się stało z włosami? Przecież miała włosy przed chwilą.
Kurde.
<laughs> Wyłysiała.
Ona się zestresowała i wyłysiała ze stresu, nie? Wszystko przez tą szkołę.
Nie, nie wiem. <laughs> Tak, dokładnie.
Program edukacji.
I w ogóle co się stało? Patrz, to jesteś ty. Już taki stary trochę.
Ej, ale Maria.
To jestem ja. To jest nasze...
Czemu ty masz czarne włosy w ogóle?
To jest nasze dziecko najstarsze. Później to jest to młodsze już.
What the fuck, ty, ale jaja, co jest w ogóle?
Co nie? Ale powalone w ogóle. Ja już nie pamiętam, że oni są tacy duzi. A on odrabia?
To są już dżentelmeni, przystojni mężczyźni.
Czemu on ma tyle jedzenia w tym?
Tyle rąk do roboty.
Sprzątnij.
Ona mamy tyle rąk do roboty. Weź zrób piwnicę i wsadź ich tam, niech rysują.
Co to jest? Szczęście. Jezu, co on ma w ekwipunku? Kawę zepsutą, przeterminowaną jakąś.
No ja też zawsze tak w kieszeni sobie noszę.
<laughs> Jezu, tak, w kieszeni sobie.
No gdzie oni trzymają, jak nie w kieszeni?
Nie mogę z tobą. Dobra, dzieciaki żyją. On chce się zesrać. <laughs> A jego mama go kopie.
A no to idealne miejsce do robienia, robienia kaki.
<laughs> Nie, nie mogę. Czemu ty go myjesz? On chce srać. Więcej opcji.
Pokrzep go należycie.
Związek. Przewiń go.
Z taką młodą osobą pewno.
Bo jest brudny.
O co chodzi z ten związek? Nie rozumiem.
Nie wiem, możemy sprawdzić. Przyjaciele, syn.
Kamil Panda.
Niemowlę.
Zmienił imię, czemu Kamil? Jak się nazywa? Pandek trzy.
Nie, ten Marcin, Kamil, Pandka, Pandek i Pandek.
No to wszyscy mieli być Pandek.
<laughs>
Pandek jeden, Pandek dwa, Pandek trzy.
Jasne.
I w tym wypadku Pandek cztery.
No coś nie pykło. Czemu to dziecko położyłeś tu? Mhm, pielucha super na ziemi.
Hmm.
No nie, normalne, żeby trzymać pieluchę na ziemi.
Wow, twój pies używa głosu.
<laughs> Który to jest? Ten chyba. Okej. Okay. Włóż to dziecko do końca, co ty w ogóle robisz?
Pandek iks dwa. Panda nadrobił swoją dzisiejszą...
<laughs>
Co zrobił?
No pracę domową odrobił.
Za fajne imię, Pandek iks dwa.
<laughs> Pandek iks dwa. Dobra, idźcie spać.
Jego imię to jest po prostu zadanie matematyczne. On się od razu podlizał w szkole, nie?
On jest smutny. Ten jest głodny.
Dzisiejszą pracę domową. Okej.
Jezu, czemu on jest głodny? Dobra, nie idziesz spać. Teraz tata nakarmi ciebie. Nakarm. Nakarm dziecko. Czemu to dziecko dalej nie jest w końcu? To za, za, weź to dziecko wsadź do łóżka, bo ono coś tutaj rozwali zaraz. Szybciej, szybciej. No i teraz kot miauczy, no nie mogę.
No takie są zwierzęta.
Ej, daj ją tutaj. Daj ją na chwilkę.
Ale jak widzisz, z dziećmi nie lepiej.
No.
To co Paulina robi?
Aha. No ona tak sobie co jakiś czas miałknie, no.
No, kochana. Mm. Czemu ty miauczysz?
Trzymasz przy mik- trzymasz, no.
Co ci się dzieje?
Siedzi, siedzi ci to tak trzymasz przy mikrofonie.
Ojejku, nie przy... Nie, przy... tak, ojojoj.
Ona ci mówi, nie trzymaj mnie.
Ojojoj.
Ja nie chcę być trzymana.
Który to jest pandek? Czemu ona jest łysa? I czemu nie idziecie do szkoły, ludzie?
W tej rodzinie się powinna...
Nie idź spać!
Wszystko co się dzieje, to jest dziwne.
Nie graj, idźcie spać, już.
<laughs> Takie anomalie w tej serii powinna to nie, nie pierwsze.
No tak, dziecko ci się zesrało na rękach, weź go, weź go, weź.
Ale no, ja tak lubię.
Nie!
Tak jak lubię.
Przewiń go.
Specjalnie zawsze trzymam dziecko na rękach i czekam, aż się zesra.
Nie połóż go. <laughs> Dawid, co ty w ogóle?
Lubię, lubię, lubię poczuć trochę ciepła na rękach.
Jasne. Mm, dobra, czekaj, tutaj trzeba włożyć tego dzieciaka. Połóż niemowlę do łóżka. Może chociaż syn zrobi zamiast robotę.
Ale ma kapelutek. Gdzie?
<laughs> No widzę właśnie, ale gdzie, gdzie ten sim zaniósł to dziecko drugie? Gdzie jest to dziecko? Wyniósł je na taras! Boże, co za chłop!
No, żeby, żeby przypadkiem mu nie wypadło.
No i czemu stoisz i nic nie robisz? Przewiń go szybko.
Simowie tak już mają.
No i gdzie ta pielucha?
Wiesz, wiesz, weźmie, zrobi sobie obiad, weźmie sobie na talerz, nałoży, pójdzie sobie gdzieś na zewnątrz i będzie sobie na zewnątrz jadł na ławce obiad, nie? Nie wiem, czy nie byłaś w takiej sytuacji, ale są komiczne.
Jezu, i teraz na balkonie pielucha śmierdzi. Czemu ty grasz? Idź spać, człowieku, czy do szkoły, czy coś. Dobra, ona idzie do szkoły. On nie idzie do szkoły?
On uważa, że chyba masz syf w mieszkaniu.
Dzisiaj piątek w Simsach. Czemu nie idzie?
Chyba wariują.
Na którą on ma? Od ósmej. Czemu on nie poszedł do szkoły? Co ja mam zrobić?
Powiedz mu, że się opierdziela.
Ej, nie, serio, jak ja mam zrobić, żeby on poszedł do tej szkoły? Jak mi nie, nie tutaj nie wyskakuje. Nie, lekcje za trzy dni. To on już był w szkole? I dzieciak leży na tarasie i płacze.
Ty, no on się teraz może tylko winąć. Jak ta dżownica.
<laughs>
Jak taka dżownica, on się jedynie.
Weź i wyśpiewaj go. Gdzie są te dzieci? Jezu, co jest z nimi? Czemu wy śpicie? Co ty jesz? Śpij. A ja?
Uf, uf, ja nie mogę.
Jestem głodna.
Chłopca o ósmej czy dziewiątej nawet.
Gdzie jest dzieciak?
Jego, jego sen jest gorszy niż jak w nocy, kiedy miał iść spać.
Gdzie jest dzieciak? Gdzie on jest? Mhm, tutaj leży na podłodze, jeszcze go ktoś zdepta zaraz. Trzeba go podnieść. Boże, co za głupie dzieci.
Wszędzie dzieci leżą na podłodze.
<laughs>
No co się dzieje? No idziesz se, nie? Normalnie rano, to dziecko pod nogami.
No tak.
Normalnie dzień jak co dzień, nie reagujesz.
Dobra, e, czy jest jeszcze może coś... Czemu tu leży pod śmietnikiem coś?
Albo po co do śmietnikach można dać pod niego?
Jezu, jaki syf w ogóle, co jest? Dobra.
Lepiej tam nie sprawdzaj. <laughs> Syf.
Okej, talerz. Jeszcze nie jest tak źle. To?
Eliksir zdrowia?
No to spoko. Dobra, weźmy coś, ugotujmy. Ugotuj. Może się wczyta kiedyś. O, dobra. Mm, pierogi z warzywami. Na przyjęcie. Tak.
Wow.
Duża porcja. Gdzie jest syn? Dobra, chociaż jeden się dzieckiem zajął.
Gnębi, gnębi brata.
Weź jeszcze tego drugiego z ziemi podnieś.
Uczy go W D Z-u.
Jasno. Dzieci w szkole.
Surowych, surowych parówek nie można jeść. Pamiętajcie.
Czemu on śpiąc, zamiast się podnosić jego sen, to on spada? Nie wiem. Przebieg lekcji. Nauczycielka musiała przy, na chwilę opuścić klasę, by porozmawiać z rodzicem. Prosi, by Pandek zajął się klasą pod jej krótką nieobecność. Czy Pandek powinien trzymać się wskazanego przez nauczycielkę planu lekcji, czy, czy robić z klasowymi kolegami, koleżankami coś zabawnego i łatwego? No, postępuj zgodnie z planem.
No to N... A myślę, że będzie N due like fake.
No, poprawił ocenę. No to git.
Chociaż tyle.
Dobra, dzieci leżą w kołyskach, wreszcie. No to teraz możesz się wreszcie wysrać.
O!
<laughs>
Najlepszy element dnia.
On nawet pocałował go na dobranoc. Dobra, już wystarczy tej opieki nad dzieckiem.
Czy to jest kubek na środku przejścia?
<laughs>
Co zostawi, kto zostawił kubek na podłodze? Myślę, że to będzie, myśląc, że to będzie idealne miejsce, że to będzie idealne miejsce na to, jak w pobliżu ma no wszystko, kurde stoły, nawet na, na kanapę w Simsach to nie bardzo, no, no.
To jest butelka! Dla niemowląt. Ej, no ona to w końcu zrobiła to jedzenie, czy co ona tak długo? Długo robić jedzenie? No co za sim? Zjedz to teraz.
Niech wsadzi do, do łyja i, i, i po prostu zje wolno, połknie całe.
Weź porcję. Szybko. O, dobra. A, ej, what the fuck, ona się teleportnęła na drugą stronę. Widziałeś to?
No tak lubi.
Smutna jest. Podzielony smutek. Kto jest smutny znowu? Dziecko głupie?
No to jest mu.
<laughs> Oba są głodne. One są niedokarmione. Zaraz opieka społeczna mi je odbierze.
<laughs> Nadążaj. Mamusia.
<laughs> Dobra, czekaj.
Ty, a czemu sobie nie weźmiesz tego matczynego?
Co?
Jeszcze może być opcja chyba, nie?
Nie, już chyba nie.
A zobacz w telefoniku, w Simsach to nie wiadomo.
A ja nawet nie wiem, czy ja pracuję. Ja chyba nie pracuję nawet. Nie, czekaj.
Znaczy cholera wie ile te dzieci mają.
To jest dziecko.
Nie ile mają lat. Ile mają lata.
No halo, czemu nie działa moja postać?
Nie no, lata muszą. Nie no, nie będziesz miał.
Ja nie mogę podtworzyć mojej postaci.
W Simsach, w Simsach matczyny był chyba dosyć krótki, mi się wydaje.
O. No, jestem zwolniona. Nie mam pracy. Tylko ty pracujesz.
No ale bardzo patrz jaką stawkę.
Utrzymujesz mnie.
Całą rodzinę.
<laughs> Ale zobacz, że dostajesz trzysta dwadzieścia osiem jakiś tam za godzinę, no.
<laughs> Za godzinę, nie? Simocoinów.
Normalnie full wypas. Dobra, nakarm tego dziecko, bo ci opieka ta społeczna zaraz na ten wparuje, na dom.
Siedem osób na głowie mam. Ja jestem prawdziwym alfa.
<laughs> Ej, what the fuck?
Dominuję, nie. Dominujący alfa.
<laughs> Ale powalona.
<laughs> No i ja dojadę pewnie jeszcze, ale nie, najgorszy element w takim rodzicielstwie to jest to, kiedy, kiedy jemy obiad i wszyscy mówią, że nie mogą dojeść i ja muszę jeść po każdym.
Siedem osób na głowie. A jak tutaj się sprawdzało, ile on ma lat?
Po siedmiu oso- po sześciu osobach trochę ciężko dojadać.
Co?
Wojna. Zazwyczaj to... A, nieważne.
Oboje, oboje mają chyba urodziny. Już za niedługo. Za niecałe dwa tygodnie będą mieć urodziny.
Wojna.
Jakieś lekcje o niemowlętach mi dają.
A, dobra, już nieważne.
No co? Co ja?
Nie, spalony żart.
Czekaj, gdzie jest to dziecko? Idź spać. Nie, brać, śpi. Boże, co za dziecko.
Jeszcze tą butelkę z przodu i z środka.
No, dawałam, żeby wzięli, ale im się nie chce. Super, sprzedaż. Teraz yy, Czemu nie mogę podlać? Okej, no to co? Dam sobie kamień. Ogólnie ogródek jest dalej zaniedbany.
Ty go zaniedbałaś.
Dzieciaki chyba... No, jakoś tak wyszło. Ale w ogóle z tym ogródkiem to jest tyle pierdzielenia, że...
Masz tam kilka roślinek, Paulina.
Tak? A miałeś więcej?
Cały jakby mój, że tak powiem, no sufit, no nieważne. No tak, nie? To był ogród, Paulina. Tak zrobiłem kiedyś.
Szukaj żab. Ale w ogóle tego się nie da podlewać. Ja nie wiem czemu.
Najwidoczniej tak musi być.
Takie żółte? A to?
No.
Dobra, przyspieszamy. A co tam w ogóle wyskoczyło?
To się w chwilę nie zmieni, to musisz, wiesz, trzy dni pod rząd podlewać i może wtedy zmieni.
Ile rabatów weszło w ogóle w tym The Sims?
Co weszło?
Jakiś rabatów. No zobacz, tutaj wszystko do kupienia.
A. No kup, kup, Paulina, kupuj.
A czemu jestem taka?
Wydawaj mamonę.
Auć! Coś mi się stało. Auć. Gryzienie to naturalna część rozwoju dziecka.
Aha.
No nie, ugryzła, dziecko ugryzło ją w suta.
Gryzie suta.
A to drugie, że jestem zmęczona. Jezu. No, tylko to drzewo jest takie brzydkie.
Dziecko się domaga mleka, no to gryzie.
A tamto?
Sprzedaj wszystko? Paulina sprzedaje rośliny.
Dobra, czekaj, sprawdzimy w ekwipunku. Ekwipunku! Otwórzmy to.
Wow, czy to jest pudełko z kolekcjonerską figurką w środku? Nigdy mi się tych figurek nie udało zdobyć co do jednej.
To mi się chyba udało.
Mi się udało wszystkie kryształy za to, za to chyba mieć.
A gdzie to się sprawdza?
Klikasz sobie ekwipunek i masz diament. Kurwa, tutaj chyba, no. Jest w dół. O, tobie jednego kamienia brakuje.
Jednego?
No, jednego. Ryb masz dużo.
A gdzie się sprawdza te lalki?
No, szukaj w dół, po prostu miałeś zwinięte.
A?
Kosmici? Może. No, na dole byś miała, na samym dole jeszcze miałeś pozwijane, przecież ile tego było.
No ale zero? To ja znalazłam dużo. To no nie będzie zero na pewno. Może to jest to. Trofea My Sims. No, to jest to.
Czego trofea?
Wszystkie. My Sims.
A. Ty, no wszystkie. Ej, to może też wszystkie miałem, bo...
Nie wiem, kamieni mi jeszcze brakuje.
Tego nie wiem, co to łóżek już miałem.
Tego jednego. A to co to jest?
Pierwiastki to się robi przy takiej maszynie. A jak coś wykona z tego wszystkiego, to się chyba dostaje jakieś bonusy specjalne. Tylko nie mam pojęcia jakie.
Trzeba żab więcej szukać.
Szukaj pełna żab.
Albo rozmnażać. Mm, dobra, dzieciuchy śpią, to ja mogę się położyć też na chwilę.
No co tam takiego ciekawego czytasz?
No co mam zrobić, żeby mój sim jakiś tam miał te aspiracje lepsze. Czemu oni są tak długo w szkole? Jest do domu.
No to niech wagarują, proste.
Nie wiem, ja tam się nie mogę doczekać, aż będzie ten urodziny dzieciaków. To wtedy będziemy musieli znowu zrobić remament domu.
Ja nie mogę, ja pamiętam co w Simsach...
Ja lubię remamenty domu robić.
Ja pamiętam co w Simsach nie było czegoś takiego kalendarz.
No Jezu, musiałeś sam tam się domyślać, kiedy.
Co? Nie, no pisało ci, na telefoniku miałeś wiadomość, że za niedługo urodziny dziecka, nie?
Masz ym, smutek ze względu na...
Nie mam.
Ale nie, w sensie ten... Takie, że chcesz, a że spięty jesteś, bo muzykę chciałeś. Biedny Dawid. Musi sobie muzyki posłuchać. Ocena w porządku. Zaraz cię z pracy wywalą.
No jest w porządku, to czemu mieliby to zrobić, jak jest w porządku?
Ale jest no, pomarańczowym już.
Jest w porządku, Paulina.
O Boże, dziecko znowu beczy. Czemu ten głupek nie pójdzie spać? W ogóle, czemu wy nie odrobicie pracy domowej? Już do roboty.
No, zapiełdałaś.
No nie, ten już odrobił, no tak. Zapomniałam, że to jest jakiś tam psychopat, który co dopiero co ten i już. A ten się czuje zbyt nieswoje, żeby odrobić pracę domową. Wymówki. No jestem spięta.
Nie. Idź do pracy, bo się spóźnisz, człowieku. Co ty robisz w ogóle? Musisz utrzymać siedem ludzi. Czy sześć? Siedem. O Jezu, co za dzieciaki, ten beczy, tamtemu coś nie pasuje.
O ile kupa.
Czemu ty nie poszłeś do pracy? Do pracy wypad. Idź do pracy.
Nie, bo ja nie chcę.
Nie bierz dziecka.
<laughs> No.
Trzeba dzieciaka ten.
No co trzeba?
Trzeba wymienić mu pieluchę. Po pierwsze, bo już od niego śmierdzi. No i go nakarmić, bo zaraz opieka społeczna wparuje do domu. <laughs> Rób te rzeczy szybciej. A ten jest smutny. Ten? Ten jest rozbawiony.
No ma bekę.
Lewi... Lawinowy chichot. Radość, która emanuje ktoś mu bliski. No chyba nie jego brat. A co tutaj jest? Jakiś talerz brudny? Dobra, później go odłożysz tutaj. I teraz y, musisz posprzątać to gówno, <laughs> które twoje dziecko zesrało. A my sprawdzimy, co tam u tego innego dzieciaka. O Boże, znowu się coś zepsuło. Ciekawe, czy będziesz umiał naprawić, czy cię nie popierdzieli, <laughs> że tak powiem. Naprawiaj to, fajnie naprawiasz.
Za cicho Paulina mówisz.
No tutaj jakaś dziewczyna. Mm, może poznamy się z nią. Idź szybko.
E, ona wygląda trochę starsza, wiesz?
Nie, ona sobie idzie.
O, to jest idealny wiek.
<laughs> No jasne. Nie, on nie zdąży do niej pójść. Trudno. A ja taka wkurzona idę z tym. Dobrze, chociaż śmietnik, który sam się opróżnia. Szkoda, że w realu takich nie ma.
No. Likwidacja. Ciekawe, co by się stało, co by się stało, jakby tam wsadzić jakiś element ciała. Na przykład głowę. Co?
<laughs> Ty już lepiej nic nie mów.
Dobra, dobra, nie będę nic mówił.
<clears throat> Gwiazda gwoździ. Mm, tak, lubisz majsterkowanie. Przyda się to. Ale nie poderwałeś dziewczyny.
Pandek iks dwa panda. <laughs> Zajebista.
Czemu chcesz robić pompki? Będę randomowo w kuchni sobie zaczął pompki robić. Dobra, czekaj. Mm, może jakiś związek?
Bardzo zdrowy chłopak z niego.
Jakaś Martyna tutaj jest. No to jest dziecko. Już jako dorosłe? Mm, no to nie wiem. Martyna to jest dziecko, to nie może. Katarzyna umarła. Z dinozaurem ma bardzo dobry kontakt, zobacz. <laughs>
No to dinozaura zaproś.
No tak.
A po co kogoś szukasz?
No, weźmiemy mu to.
No ale co ty robisz?
No chcę, żeby przyszła do nas.
Po co?
No bo chcę.
Rozmawiaj z...
Nie ma żadnej dziewczyny.
Nie wiem, to patent ten...
A i to przykre.
A on, on nie ma, on nie zna żadnej tej, nie ma żadnej koleżanki.
On żadnej nie zna. Normalnie masakra jak. A to?
No ja, ja znam Paulinę, nie?
To też jest dzieciuch jakiś. Dobrze, że chociaż przez ulicę umiem przechodzić. Czekaj. Może...
No nie umiał się nawet nie popatrzyłem.
Czekaj.
W lewo i prawo.
A to? Nie, to jest on chyba. Nie, to jest on.
No, ewidentnie.
A może on będzie gejem? Serio nikogo tutaj nie ma. To my jakieś dupy mieszkamy? O, tutaj ktoś jest.
Łowi sobie. I to jest...
O, patrz, to jest baba.
Jak ona łowi ryby, mając szpilki na nogę, na stopach.
Ale ona jest stara? No dobra, przywitam. Nie gadaj z siostrą, tylko idź poderwać dziewczynę.
No, włosy ma siwe, ale ona, ona łowi ryby mając szpilki.
<laughs> No cóż, może tak lubi. Może bez szpilek nie daje rady. Szpilki przynoszą jej szczęście, nie wiem, o co ci chodzi.
Tak.
Dobra, oni są ogarnięci? Mm, tak mniej więcej.
Zaboboniara, nie?
Dobra, to będzie na razie na tyle. Może w tym odcinku po prostu dam kolejny odcinek, gdy już te dzieciaki będą mieć urodziny. Zorganizujemy im urodziny i ogólnie zrobimy kolejny remament, tylko że tym razem może całego domu, a nie tylko...
Remont całego, całego house'u? Ty, Paulina, wiesz, ile to ci wyniesie simocoinów?
Zobacz, ile mam. Dlatego, że sprzedam to wszystko, które tutaj jest, to...
Dużo. Będzie wystarczająco.
Albo po prostu zrobię taki remament, żeby ten, żeby to nie, potra- nie potrwało też nie wiadomo ile i żebym nie musiała wszystkiego od nowa. Tutaj jeszcze są dwa pokoje, to może na razie zorganizujemy te dwa pokoje. Oni wszyscy są spokojni jakoś dzisiaj. O, czekaj, jeszcze poszła, poszedł chyba ten. O, zaprosił tam dziewczynę.
Zaprosił ją do domu.
Ale jego brat rozmawia z nią.
<laughs> Odbija mu kobietę.
No trochę tak iks de.
No. Dobra, Paulina, no to się żegnamy. Widziała bardzo popularne simowe słowo.
Patrz, pręż muskuły zrobimy.
Sulcy? Ale będzie żenada, czemu go wstydza?
<laughs>
Ty zrobi to?
Nie wiem, zobaczymy za... Zacznie prężyć muskuły? O, no.
Ojej.
Ej, patrz, ona, a jej się podoba.
Spodobało się jej. Daj teraz, daj na nią kliknij, daj więcej opcji, daj na miłosne i daj wypowiedź ten, że się zakochał, nie?
Związek?
Nie ma już działania?
Nie ma jeszcze.
Działania bardziej. Eee, ta. Daj działania.
Nie ma.
Nie ma, kiedyś normalnie się dało. Dobra.
Okej, jakieś romanse tutaj. Aha, już nie, już sobie poszedł.
A znudziła mu się.
No gdzie ty idziesz? Rozmawiaj na najlepszych grach, szybko.
Dobra, Paula, ja przypominam, że mieliśmy zakończyć odcinek.
Nie!
Mówiłaś to już trochę temu.
No tak, faktycznie. Okej, jeszcze rybki sobie obejrzymy. Mmm, siedem złotych, ale dużo.
Simocoinów.
Czemu wy nie idziecie spać? Dobra, już nie rozmawiaj z nią, już idź spać. Gdzie masz paskudne otoczenie? Nie wiem, o co ci chodzi. Przecież wszystko jest czyste tutaj. Czy ty widzisz gdzieś tutaj ten? Coś? Jakieś pieluchy, śmieci?
Mm, no był śmierdzący kubek, nie? Dziecko może śmierdzi.
Bo on mówi, że paskudne otoczenie.
Może wanna ubrudzona była? A może on jest... Dzieci śmierdzą.
No tak. No tak. Jak się nie dba o dzieci, to tak jest. O nie, no Boże, czemu wy tak sracie pod siebie tak często? Dobra, to już poza odcinkiem i wymienię pieluchę. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i czekajcie na kolejny, gdzie...
<laughs> Drugie też się zesrało, jak coś.
No wie. No, także... Mm, do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będzie jak dorastają dzieciaki i urodzinki.
Do zobaczenia i cześć. Rewolucja.
I może zrobimy, może nawet przyjęcie zrobię, zobaczymy.
No.
Mm, tutaj się ktoś myje.
Także, aha, to ja.
<laughs>
Także do zobaczenia, cześć i pa.
Pa, pa!
Stawiajcie oceny i subskrypcje. Zapraszam do mnie.
Zapraszam na kanał Aviego, tak. I na nasz kanał Discord, gdzie można z nami porozmawiać, popisać i tak dalej.
Tak właśnie.
Pa!
Cześć.